Przywróć połączenie sieciowe drukarki HP DeskJet oraz drukarki HP ENVY z serii 6100 i 6500. Jeśli komputer nie jest w stanie wykryć drukarki HP ENVY lub HP DeskJet przez połączenie sieciowe, ewentualnie wyświetlany jest komunikat drukarka w trybie offline lub drukarka niedostępna, podczas próby drukowania wykonaj poniższe czynności, aby rozwiązać problem. Przed wykonaniem czynności opisanych na filmie postępuj zgodnie z poniższą listą kontrolną, aby wykluczyć potencjalne problemy, które mogłyby spowodować błąd podczas drukowania. Upewnij się, że obok symbolu Wi-Fi na panelu sterowania drukarki nie znajduje się niebieski wskaźnik, aby zweryfikować połączenie z siecią lokalną drukarki. Podświetlona kontrolka oznacza, że drukarka nie ma połączenia z siecią. Upewnij się, że drukarka jest w odległości do 8 metrów lub 26 stóp od routera Wi-Fi lub wzmacniacza sygnału. Upewnij się, że drukarkę i komputer lub urządzenie przenośne połączono z tą samą siecią. W tym celu możesz sprawdzić nazwę sieci na urządzeniu i na panelu sterowania drukarki. Upewnij się, że przewód zasilający drukarki jest podłączony bezpośrednio do gniazdka. Jeśli drukarka jest podłączona przez kabel USB, upewnij się, że jest podłączona bezpośrednio do komputera, a nie do koncentratora czy stacji dokującej. Upewnij się także, że kabel USB ma maksymalnie 3 metry lub 9 stóp i 10 cali. Upewnij się, że na komputerze lub urządzeniu przenośnym została zainstalowana najnowsza aktualizacja oprogramowania, a na drukarce została zainstalowana najnowsza wersja oprogramowania sprzętowego. Po wykonaniu każdej czynności ponownie spróbuj drukować za pomocą drukarki. Jeśli problem wystąpi ponownie, przejdź do kolejnego kroku. Krok pierwszy. Uruchom ponownie urządzenia. Ponowne uruchomienie komputera i drukarki może usunąć wszystkie stany błędów uniemożliwiające drukowanie. Zamknij wszystkie aplikacje i programy, po czym ponownie uruchom komputer. Wyłącz drukarkę i odłącz przewód zasilający od drukarki i źródła zasilania. Poczekaj 60 sekund. Ponownie podłącz przewód zasilający do źródła zasilania. Firma HP zaleca włożenie wtyczki bezpośrednio do gniazdka. Podłącz drugi koniec przewodu do drukarki. Naciśnij przycisk zasilania, aby ponownie włączyć drukarkę. Na komputerze spróbuj ponownie wydrukować plik.
Krok drugi. Zresetuj ustawienia sieciowe drukarki i ponownie połącz drukarkę z siecią. Usuwanie i ponowne dodawanie drukarki do sieci Wi-Fi może rozwiązać problemy z drukowaniem związane z siecią. Aby to zrobić, na panelu sterowania drukarki dotknij opcji Menu. Przewiń do pozycji narzędzia i dotknij opcji Ustawienia. Dotknij opcji Sieć. Przewiń do opcji Przywróć ustawienia sieciowe i dotknij opcji Przywróć. Wybierz opcję Tak, aby potwierdzić. Zostaną przywrócone domyślne ustawienia sieci. Dotknij opcji OK. Aby ponownie połączyć się z siecią bezprzewodową, dotknij opcji Wi-Fi. Dotknij opcji Start obok opcji Konfiguracja Wi-Fi. Drukarka wyszukuje dostępne sieci bezprzewodowe. Wybierz jedną z sieci bezprzewodowych z listy. Kliknij w pole tekstowe i wprowadź hasło do sieci bezprzewodowej. Następnie dotknij opcji OK. Wybierz opcję Prześlij. Dotknij opcji OK, aby potwierdzić ustawienia. Drukarka połączy się z siecią bezprzewodową. Krok trzeci. Uruchom funkcję Diagnozuj i napraw w aplikacji HP Smart. Ten krok dotyczy wyłącznie drukarek łączących się z komputerami z systemem Windows i Mac. Fabrycznie dostępna funkcja Diagnozuj i napraw jest w stanie rozwiązać wiele problemów z drukarką. Znajdziesz ją w aplikacji HP Smart. Jeśli nie masz aplikacji HP Smart, możesz ją pobrać bezpłatnie ze sklepu z aplikacjami lub z witryny 123.hp.com. Po przejściu do witryny 123.hp.com wprowadź model drukarki i wybierz opcję Dalej, aby pobrać aplikację HP Smart. Po pobraniu aplikacji przewiń do drukarki na ekranie głównym. Otwórz funkcję Diagnozuj i napraw, wybierając ikonę klucza w lewym dolnym rogu ekranu komputera z systemem Windows. W przypadku komputerów Mac wybierz opcję drukarki na pasku menu u góry, a następnie wybierz opcję Diagnozuj i napraw. W uruchomionym narzędziu wybierz opcję Start. Poczekaj, aż funkcja Diagnozuj i napraw zakończy pracę. Może to potrwać kilka minut. Nie zamykaj HP Smart, gdy narzędzie jest uruchomione. Jeżeli zostaną wykryte jakieś problemy, narzędzie Diagnozuj i napraw wyświetli instrukcję na temat sposobu rozwiązania problemu. Krok czwarty. Usuń i ponownie dodaj drukarkę w aplikacji HP Smart. Usunięcie i ponowne dodanie drukarki w aplikacji HP Smart może pomóc w rozwiązaniu problemów wynikających z błędów połączenia. Na ekranie głównym aplikacji HP Smart kliknij prawym przyciskiem myszy obraz drukarki, a następnie kliknij opcję Ukryj drukarkę. Ponownie kliknij opcję Ukryj drukarkę, aby potwierdzić.
Jeśli korzystasz z aplikacji HP Smart na urządzeniu przenośnym, naciśnij i przytrzymaj obraz drukarki. Następnie dotknij opcji Ukryj drukarkę. Po usunięciu drukarki wybierz opcję Dodaj drukarkę do komputera lub ikonę plusa na urządzeniu przenośnym, aby rozpocząć ponowne dodawanie drukarki. HP Smart wyszuka dostępne drukarki. Gdy zobaczysz swoją drukarkę, wybierz ją, po czym wybierz opcję Kontynuuj. W oknie monitu wybierz opcję Kontynuuj, aby połączyć drukarkę z siecią bezprzewodową. W monicie o potwierdzenie bliskiego połączenia wybierz opcję Zezwól na panelu sterowania drukarki, aby kontynuować konfigurację. Gdy połączysz drukarkę z siecią Wi-Fi, wybierz opcję Kontynuuj. Wygląd kolejnych ekranów zależy od modelu drukarki. Postępuj zgodnie z instrukcjami wyświetlanymi na ekranie, aby ponownie nawiązać połączenie z drukarką. Na koniec procesu nastąpi powrót do ekranu głównego HP Smart. Krok piąty. Uruchom ponownie bufor wydruku. Ten etap dotyczy wyłącznie drukarek HP połączonych z komputerem z systemem Windows. W systemie Windows wyszukaj i wybierz opcję Usługi. W kolumnie nazwy przewijaj w dół, aż znajdziesz pozycję Bufor wydruku. Prawym przyciskiem myszy kliknij opcję Bufor wydruku, a następnie kliknij opcję Uruchom ponownie. Upewnij się, że w usłudze bufora wydruku włączona została funkcja automatyczne danego typu uruchamiania. Jeśli tak nie jest, kliknij prawym przyciskiem myszy opcję Bufor wydruku i wybierz opcję Właściwości, po czym zmień typ uruchamiania na automatyczny, kliknij opcję Zastosuj i opcję Start, a następnie kliknij opcję OK. Jeśli żadna z czynności przedstawionych na filmie nie rozwiązała problemu, skontaktuj się z firmą HP za pośrednictwem strony internetowej support.hp.com/kontakt.